Cześć i czołem, dzień dobry. Oto Kia EV3. Kia EV3, czyli zupełnie nowy, elektryczny, kompaktowy crossover. Kia EV3 jest rywalem takich samochodów jak Volkswagen ID3 czy chociażby Volvo EX30, chociaż Kia od tych samochodów jest nieco większym modelem. Jeśli chodzi o stylistykę zewnętrzną, to nie mi ją oczywiście oceniać, to ocenicie sobie sami, każdy ma inny gust. Natomiast jeśli chodzi o subiektywne odczucia, to takie pudełkowate kształty znane chociażby z modelu EV9 bardzo mi leżą. Tak czy siak Kia zrobiła naprawdę dużo, żeby to auto wyróżniało się na ulicy, wyróżniało się w tłumie. Zobaczcie chociażby na wzór przednich lamp do jazdy dziennej. Samochód ma także chowane i wysuwane klamki. Jeśli chodzi o klamki tylnych drzwi, z kolei one są schowane w słupku C. Pokażę Wam jeszcze to auto centralnie z tyłu, bo tutaj także wzór tylnych lamp robi robotę. Zobaczcie, no taka mniejsza wersja EV9. Mnie się bardzo podoba. A jak jest z Twoją opinią na temat wyglądu tego samochodu? Ładne auto, czy jednak przesadzili troszeczkę z designem? Zobaczmy, co to auto skrywa pod maską. Już Wam pokazuję. A pod maską mamy tutaj olbrzymią plastikową zaślepkę. Mamy także dodatkowy schowek, dodatkowy bagażnik, który jak widzicie pomieści na przykład kable do ładowania. Ta skrytka ma pojemność 25 litrów. Tutaj mamy także wlew do płynu do spryskiwaczy. A co do układu napędowego EV3, to EV3 napędzana jest przez elektryczny 204-konny silnik. Napęd przenoszony jest na oś przednią i tutaj, jeśli chodzi o układ napędowy, innej opcji nie ma, nie mamy innego wyboru. To jest jedyny układ napędowy dostępny do tego modelu. Natomiast wybierać możemy pojemność akumulatorów. Wersja podstawowa pomieści nieco ponad 58 kWh energii, a wersja taka bardziej zasięgowa z większymi akumulatorami pomieści nieco ponad 81 kWh energii. Tutaj mam do czynienia z tą wersją bardziej zasięgową, która to wersja do setki rozpędza się w 7,7 lub 7,9 sekundy, w zależności, uwaga, od rozmiaru felg. Tutaj mam felgi w rozmiarze 19 cali, więc ten czas przyspieszania do setki będzie nieco gorszy niż w przypadku wersji z felgami 17-calowymi.
Jazda za kierownicą EV3 nie zaskakuje chyba niczym, od typowy, wygodny, komfortowy, w miarę dynamiczny elektryczny crossover. Zaskakiwać może natomiast zasięg, ponieważ producent twierdzi, że tym samochodem na jednym ładowaniu pokonacie dystans przekraczający, uwaga, 700 km. Tak, ponad 700 km na jednym ładowaniu według producenta Kia EV3 da się pokonać. Oczywiście muszą być ku temu sprzyjające warunki na dworze, musi być wystarczająco ciepło. Wy nie możecie zahaczyć o autostradę, musicie jeździć bardzo delikatnie, musicie jeździć głównie po mieście, a tak w ogóle to Święty Mikołaj podobno także istnieje. Mi nie udało się dobić, nie udało się nawet otrzeć o taki wynik jak 700 km na jednym ładowaniu, natomiast bez większego problemu pokonałem dystans wynoszący 500 km. Tak, 500 km na jednym ładowaniu udało mi się tym samochodem zrobić I uznaję te 500 km za naprawdę bardzo dobry wynik. Nie sądziłem, że kiedykolwiek to powiem, ale to powiem. Przynajmniej jeśli chodzi o kwestię zasięgu, no to Kia EV3 może tutaj już rywalizować z typowymi autami spalinowymi.
Tak wygląda wnętrze Kia EV3 z pozycji kierowcy i cóż ja mogę Wam o tym wnętrzu powiedzieć, cóż ja mogę Wam tu pokazać. No słuchajcie, do pokazywania tutaj i do opowiadania jest całkiem sporo. Zacznę może od jakości materiałów, od jakości wykończenia wnętrza tego samochodu. I materiały użyte do wykończenia kabiny Kia EV3 są przyjemne. Takiego określenia bym, słuchajcie, użył. Tutaj jest naprawdę bardzo dużo miękkich tworzyw, miękkich obić. To nie jest auto segmentu premium, więc jakiejś wysokogatunkowej skóry się tutaj nie spodziewajcie, chociaż fotele są obite miękką, przyjemną w dotyku ekoskórą. Naprawdę ładnie to wygląda, fajnie się to komponuje. No i co najważniejsze, jest naprawdę solidnie i bardzo dobrze spasowane. Jeśli chodzi o walory praktyczne wnętrza tego samochodu, to tutaj jest kilka plusów, ale są także minusy, już Wam pokazuję. Mamy na przykład taką obszerną tutaj półeczkę z ładowarką indukcyjną, mamy dwa cup holdery, tutaj jest jeszcze taka duża półka, która pomieści naprawdę spore przedmioty. Mamy oczywiście schowek przed pasażerem, ale mamy dość skromne kieszenie w drzwiach. Zobaczcie, butelka tutaj się na pewno jakaś zmieści, ale ten schowek w drzwiach jest już dość płytki. Mamy także taką półkę tutaj, ta półka jest wysuwana, zobaczcie. Kia twierdzi, że można sobie tutaj na przykład postawić laptopa, tablet, nie wiem, albo pokroić pieczywo. Natomiast nie mamy z kolei, zobaczcie, żadnego schowka w podłokietniku i moim zdaniem to jest już minus tego samochodu. Mamy natomiast dwa złącza USB typu C, mamy złącze 12-woltowe i tutaj jeszcze z tyłu, nie wiem, czy to będzie widać, o, pod siedzeniem, pod kanapą mamy złącze 230 V. Także jest nieźle, ale są rzeczy do poprawy, są tutaj minusy. Jeśli chodzi o multimedia, o obsługę tego wszystkiego, co teraz widzicie na obrazku, to jest to typowa Kia. Z jednej strony bardzo nowoczesna, zobaczcie na wirtualne zegary, na wirtualny panel klimatyzacji i na wyświetlacz systemu multimedialnego, ale z drugiej Kia nie zapomina o takiej analogowości, bo zobaczcie, tutaj mamy chociażby fizyczne, analogowe przyciski do obsługi klimatyzacji i a propos klimatyzacji, bardzo dobrze, że te przyciski się tutaj znalazły, bo ten panel klimatyzacji wygląda może nowocześnie, natomiast jak miałbym go obsługiwać, o, z tego poziomu, zobaczcie, no to muszę się troszeczkę nachylić, troszeczkę wysunąć za tej kierownicy. Poza tym, jak jadę, no to mniej więcej, o, tak widzę ten panel klimatyzacji, więc widzicie, że jest on zasłaniany przez kierownicę, natomiast temperaturę czy też nawiew można sobie na szczęście ustawić tymi fizycznymi przyciskami. Jeśli chodzi o multimedia, one są czytelne, one działają bardzo sprawnie, natomiast są bardzo rozbudowane i będę to zawsze podkreślał, że na postoju gdzieś w jakimś spokojnym miejscu zapoznajcie się z tymi multimediami, żebyście podczas jazdy nie musieli szukać jakiejś konkretnej opcji, a naprawdę menu jest tutaj bardzo głębokie, bardzo bogate. Podoba mi się kierownica, zobaczcie, tutaj mamy logo Kia, ale tak z boku, nie centralnie.
Na kierownicy także mamy fizyczne przyciski. Mamy przycisk tutaj od trybów jazdy. Tych trybów jazdy jest kilka i w zależności od trybu jazdy zmienia się na przykład podświetlenie wnętrza. Zobaczcie, teraz mamy tryb Eco i to podświetlenie jest takie błękitne. W trybie normalnym jest jasne, białe. W trybie sportowym czerwone. Jest jeszcze tryb My Drive, który można sobie tutaj dostosować i to podświetlenie akurat w tym przypadku jest na przykład fioletowe, więc nowocześnie, fajnie to wszystko wygląda. Pokażę Wam jeszcze wirtualne zegary, na których to zegarach mamy szereg różnych informacji. Jest między innymi najważniejsza chyba informacja w elektryku, czyli informacja o zasięgu. I tutaj mamy trzy takie zasięgi, że tak się wyrażę. Zasięg 463 km to jest taki zasięg, nie wiem, realny, oczywisty, ale zobaczcie, jeżeli będziemy jeździli bardzo delikatnie, to maksymalnie pokonamy tym samochodem, według przynajmniej komputera pokładowego, 674 km, a jeżeli będziemy zapieprzali, to minimalnie pokonamy 289. Powiem Wam, że jest to sprytna zagrywka, bo na pewno zdarzyło się Wam ścigać z nawigacją. Jeżeli nawigacja pokazała Wam czas dojazdu w jakieś miejsce o 13, to byliście dumni, jeśli dojechaliście tam o 12:55. Tu jest podobnie. Jeżeli tu Wam pokaże komputer pokładowy, że przejedziecie 463 km, no to będziecie chcieli sprawić, że przejedziecie jednak tą wartość maksymalną, więc taka nieco psychologiczna zagrywka. Co do możliwości zasięgowych tego auta, już na ten temat Wam opowiadałem. Pokażę Wam jeszcze za kierownicą łopatki. O, tutaj mamy jedną, tutaj mamy drugą. To nie są oczywiście łopatki do zmiany przełożeń, to są łopatki do zmiany siły rekuperacji. Są trzy poziomy tej siły rekuperacji, od takiego najsłabszego, gdzie auto po odpuszczeniu gazu toczy się dość sprawnie, do takiego bardzo silnego, gdzie hamuje w taki sposób, że aż z tyłu nam się światła stopu zapalają. Także tak wygląda EV3 z pozycji kierowcy.
Wspomnę jeszcze o maksymalnej mocy ładowania Kia EV3, bo co by tu dużo mówić, jest to dość istotny parametr, jeśli chodzi o auta elektryczne. I Kia EV3 z mniejszymi akumulatorami jest w stanie ładować się z maksymalną mocą przekraczającą nieco 100 kW, a Kia EV3 z większymi akumulatorami jest w stanie ładować się z mocą przekraczającą 130 kW. Także widać tutaj znaczącą poprawę w stosunku chociażby do elektrycznej Kia Niro. Dodatkowo Kia EV3, podobnie zresztą jak elektryczna Kia Niro czy inne elektryczne samochody od Kia, posiada na wyposażeniu taką przejściówkę, która dzięki technologii V2L pozwala na oddawanie energii elektrycznej z samochodu. I zobaczcie, tutaj mamy takie typowe gniazdko 230 V, pod które możemy sobie podłączyć jakiekolwiek urządzenie elektryczne. Zobaczmy, jak jest z miejscem z tyłu, jak jest z komfortem podróży na tylnej kanapie. Fotel kierowcy mam odsunięty pod gościa o wzroście 180 cm i słuchajcie, na nogi, na stopy, na kolana naprawdę mam sporo wolnej przestrzeni.
Nad głową także na nic nie narzekam, więc jest tutaj naprawdę nieźle. Dodatkowo mamy tutaj płaską podłogę, więc nawet trzy osoby będą, myślę, w stanie w miarę wygodnie na tej kanapie usiąść. Jeśli chodzi o udogodnienia, to tutaj mamy jakiś taki schowek, mamy dwie kratki od nawiewu, od klimatyzacji, mamy dwa złącza USB-C tutaj w oparciach przednich foteli, no i jest jeszcze taki podłokietnik, zobaczcie, o, z dwoma cup holderami, także jest wszystko, czego do szczęścia potrzeba. Czas na bagażnik. Klapa w wersji GT Line podnosi się i opuszcza w sposób elektryczny, a sam kufer ma 460 litrów pojemności, także naprawdę bardzo dobry wynik, chociaż na pierwszy rzut oka ten bagażnik nie wygląda na aż tak obszerny, ale tutaj robotę robi podwójna podłoga, bardzo głęboka podwójna podłoga. Zobaczcie tutaj, gdy opuszczę na najniższy poziom tę podłogę, no to już wtedy ten kufer naprawdę robi się bardzo przestronny, bardzo pojemny. Dodatkowo z jednej strony mamy tutaj taką przegródkę, mamy lampkę oświetlającą bagażnik, ale słuchajcie, nie mamy ani jednego haczyka na burtach, przynajmniej takiego haczyka nie widzę. Zobaczcie jeszcze tutaj na taką szparę między oparciem tylnej kanapy a roletą. Ta szpara wynika z faktu, że na innych rynkach kanapa w Kii EV3 ma regulowany kąt pochylenia oparcia i można sobie to oparcie tutaj położyć, natomiast w wersji na rynek polski, na rynek europejski takiej opcji nie ma, a szkoda.
Na sam koniec pozostawiłem jeszcze kwestię ceny. Kia EV3 zaczyna się od kwoty 166 tysięcy złotych za podstawowo wyposażoną wersję z mniejszymi akumulatorami, a kończy na kwocie 222 tysięcy złotych za topową wersję z większymi akumulatorami. Jednak u nas w naszym kraju z cenami aut elektrycznych jest troszeczkę tak jak z wróżeniem z fusów. Cenniki swoje, a życie realne swoje. Jeśli skorzystasz ze wsparcia państwa, z dofinansowania państwa, no to cena cennikowa zostanie oczywiście obniżona. Jeśli dodatkowo korzystasz z karty dużej rodziny, no to ta cena także będzie jeszcze dodatkowo niższa. Może się także okazać, że aktualnie na elektryki w danej marce obowiązuje jakaś dodatkowa promocja, więc cena cennikowa już dawno odeszła w niepamięć. Na dodatek, jeśli być może nawet okaże się, że chodziłeś do jednej klasy ze Zbyszkiem Ziobro, cena cennikowa będzie jeszcze inna. Także to, czy Kia EV3 jest tania, czy jest droga, ocencie już sobie sami.